Drodzy, z tej strony SzpakuSzpakovski, witam was w Hearts of Iron cztery na modzie Kaiserreich Królestwem Finlandii. Moi drodzy, od razu szybkie odpowiedzi. Nie Modern Dane, bo Modern Dane jeszcze potrzebuje kilku poprawek, zanim po prostu ta seria będzie fajna. Dodatkowo ten patch Hydra często crashuje grę, a dodatkowo samo mod crashuje grę i tworzą się po prostu nieprzyjemne sytuacje, gdzie po prostu crashuje grę, a nie wiem, czy by mi się chciało po prostu edytować filmiku po prostu po pięć minut, po pięć minut, bo mi co chwilę coś wywala. Dlatego wróćmy do tej stabilnej opcji i spójrzmy na to, co nam dodał patch skandynawski. Dokładnie patch skandynawski upiększający nam grę Danią, zmieniającym chyba coś grę Szwecją. Tak, zmieniający mocno grę Szwecją, z tego co już widzę, bo takiego drzewka oni nie mieli. Nie wiem, jak jest właśnie z Norwegią, moglibyśmy teraz to sprawdzić. Pierwsza seria na, pierwsza seria na Kaiserreichie na tym kanale to właśnie była Norwegią, pamiętam. I też mają inne. Oni też chyba mają troszkę inne to drzewko, z tego tak mi się zdaje. Ale bardzo zbliżone do tamtego, co kiedyś było. Oni mieli takiego drzewka syndykalistycznego, czyli też zmienione. No i przy okazji jest jeszcze drzewko duńskie, które tutaj widzimy. Jest właśnie, no nie przetłumaczone niestety, ale będzie na pewno kiedyś, które też jest naprawdę potężnie zbudowane. No i oczywiście bardzo ważne państwo, które ma naprawdę wielki wpływ na grę, Islandia. I tutaj bez kapy, bo przecież Islandia, przecież jako wyspa to jest po prostu kozak. Tylko bronić taką Islandię, no i nic tylko żyć. Ale nas najbardziej interesuje Królestwo Finlandii, którego drzewko za chwilę przedstawimy. Może na początku duchy narodowe. Narastające różnice poglądów, dzienny spadek siły politycznej zero przecinek czterdzieści i stabilizacja minus dwadzieścia procent. Lud fiński był świadkiem gwałtownych wpływów niemieckich, które rozpowszechniały się w całym kraju od czasu utworzenia Królestwa Finlandii w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po zwycięstwie Białej Gwardii w wojnie domowej. Wpływ ten można zaobserwować w postaci traktatów niemieckich firm w sektorze prywatnym, niemieckiej broni i samego króla, który jest pochodzenia niemieckiego. W rezultacie naród fiński staje się coraz bardziej oburzony zacieśniającym się uciskiem sił niemieckich na królestwie, co doprowadziło do rozłamu, który może wybuchnąć w każdej chwili. Nie grałem jeszcze na tym patchu, więc będzie dla mnie to naprawdę bardzo ciekawe. I import ukraińskiego zboża. Fabryki dóbr konsumpcyjnych cztery procent, stabilizacja plus dziesięć procent. Finlandia, ponieważ jej ziemie są raczej zbyt ubogie do uprawy niektórych rodzajów zbóż, została zmuszona do podlegania na państwie ukraińskim w zakresie importu zboża, aby uniknąć sytuacji, w której jej mieszkańcom brakuje żywności. I chociaż Ukraina jest często określana jako spichlerz Europy oraz posiada bogate zasoby, nasza zależność od ich zboża jest w najlepszym razie niepewna, ponieważ nieprzewidziane przyszłe okoliczności mogą zmusić kraj do zmniejszenia lub całkowitego zaprzestania dostaw zboża, pozostawiając nas w tragicznej sytuacji. Dum, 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 dum. No i rządził nas Fredrik Karl pierwszy, który jest królem niemieckim. Został dziewiątego oktobra, oktober, październik, tak. Od dziewiątego października w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przybył, yy, przybył i został tam królem, jest tam synem kogoś tam, ale nas to nie interesuje, bo powiem wam tak.
Mam, o, powiem o niemieckim królu i leci teraz finlandzka wersja Eriki. Jeżeli kogoś to interesuje i skądś kojarzy tę nutkę, to tak, to jest finlandzka wersja Eriki, chyba Karina się nazywa, no na słowo Karyna, ee, Karyna. Mamy tak, mamy sukces rebelii, rządy Mannerheima, stary porządek, triumf demokracji i socjaliści u władzy. Z tego będziemy mogli pójść później jeszcze na politykę zagraniczną, fińską gospodarkę. I do tego wszystko będą eventy. Podobno było bardzo dużo eventów i mnie to naprawdę bardzo jara. Oczywiście najwięcej eventów posiada podobno Holandia, którą... Nie, to nie jest Holandia, to jest Irlandia i tfu. Znaczy nie tak, że tfu, tfu, ale tfu. Holandia też będzie kiedyś z pewnością, bo jestem bardzo ciekawy, żebyśmy zrobili morskie imperium kolonialne Holandii, która będzie zdobywała od morza do morza. Holandia rule the waves, ale teraz mamy Finlandię. Finlandia, która w sumie ma ciekawą sytuację, bo ona, jak to się mówi, ona, niektórzy nie zaliczają na przykład do tak zwanej państw skandynawskich, które bawią się Dania, Szwecja, Norwegia, Islandia, bo nie wiem, niektórzy, po, tak gadałem z różnymi ludźmi, to już nie, nie wchodziłem nigdy w umysły ludzi mieszkających w Skandynawii, więc nie wiem, jaki jest ich punkt widzenia w tym celu, chociaż znam jednego, jedną osobę, która mogłaby mi powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. I to się mówi, że po prostu te kraje z Unii Skalma, tego, z Unii Skalmarskiej, oprócz Finlandii, która była wtedy pod kontrolą Szwecji, są to takie dobre Finland, to takie dobre ze sobą Skandynawowie, którzy tam kochają się, w ogóle miłują, dzisiaj to już z pewnością. Ale my jesteśmy takim odrzutkiem, my jesteśmy tym odrzutkiem, którego uwielbia tylko eksprezydent Polski Kwaśniewski, bo nazywamy się Finlandią. Mamy dużo tych spurdo, purdo, tych misiów, no i oczywiście ciekawej muzyki, która jest typowo pod niemiecką określoną. Okej, może na początku. Powiem wam, że nie grałem w Hoja od bardzo, bardzo dawna. Od ostatniej serii odpaliłem tę grę z dwa trzy razy. Powiedziałem, że nie chcę na razie grać, póki i tak się w sumie nie, nie, nie będę teraz nic robił. Dobra, mm, zróbmy tutaj w terenie Nylandu, to jest nasza stolicą, może tą pierwszą, albo drugą fabrykę, zróbcie te dwie fabryczki. Przyda się. Co produkujemy? Produkujemy okręty, lekkie okręty tysiąc dziewięćset... No, czekajcie, jaki to jest taki? Jaki to jest taki rok? To jest, który to będzie rok? Rok? To, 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 aha, to są niszczyciele, ale które to jest, które wy produkujecie? Light ships. Co wy produkujecie? Tutaj powinien być. Nie ma, nieważne. Produkujemy po prostu przestarzały sprzęt. Chyba że to jest liczone jako przestarzały sprzęt, prawda? No właśnie, no to niech skończą produkcję, produkcję tego okrętu i wybierzemy sobie coś nowego. I produkujmy dalej jakieś niszczyciele. Może ten, bo jest taki drogi i wydaje się, że będzie na pewno bardzo dobry. Nie produkujemy w ogóle sprzętu wsparcia. Dwa razy karabinki, stali nam brakuje, wszystkiego nam brakuje. Jesteśmy biednym, małym krajem. Możemy ściągać od Niemców na przykład stal, żebyśmy produk-, produkowali. Kto jest u nas, jak wygląda nas wojsko? Mamy stan jedenastu chłopa i... A to są różne chłopa, dobra, to są różne chłopa.
E, nie to. Mamy tak i tak i tak. I mamy tutaj górską dywizję, która jest elitarna według tutaj założeń. Jest do dupy elitarna, ale jest. Mamy również oddziały z artylerią i oddziały bez artylerii, ale z dodatkową jedną piechotą. Mm. Sądzę, że ten szablon będzie lepszy, bo i tak byśmy chcieli używać tej artylerii, więc spoko. Tutaj się do tego dostosujemy. Artylerię i tak produkujemy trochę, więc może się na początku troszkę po... Albo zróbmy... Mm, żeby jakoś oddzielić. Tyk, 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 tyk. Dajmy wam na przykład sierp. Będziecie sierpem na tych, jeżeli oni wybuchną komunistów. Nie mam pojęcia, czy wybuchną komuniści u nich. To jest akurat, wiecie, dla mnie dość bardzo niespodziewane. Mm. Mamy Mannerheima w ogóle jako, że... My nie mamy Mannerheima, o! Ale mamy naprawdę bardzo dobrych generałów. Mamy tutaj logistyk artylerii, wielkość armii generała. To się przyda, to się przyda. Wydaje się naprawdę solidny. I tutaj mamy też bardzo dobrych. Fajne, że naprawdę mamy bardzo dobrych, mamy bardzo, bardzo dobrych generałów. Dobra, może przedkładamy czwóreczkę i poczekajmy na pierwszy event mówiący nam o tym, czym jest Finlandia. Królestwo Finlandii po fińskiej deklaracji niepodległości Senatu Pehra Svinhufvud Pehra Svinhufvuda czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i późniejszej deklaracji niepodległości od Rosji ogłoszonej przez Finlandię szóstego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, fińskie społeczeństwo podzieliło się na dwie grupy. Czerwoną Gwardię kierowaną przez Alego Aaltena i Białą Gwardię kierowaną przez Karla Gustawa Emila Mannerheima. Nie minęło wiele czasu, zanim wybuchła wojna domowa między Czerwoną Finlandią, która składała się głównie z członków Socjaldemokratycznej Partii Finlandii, a Białą Finlandią, złożonej z sił będących pod Stanami, Stanami, przeczytałem to swy, pod rządami Svinhufvuda wraz z wyszkolonymi Niemczech oddziałami Jegrów. Po trzech miesiącach brutalnych działań wojskowych, wojennych wspieranych przez Niemców biali zdołali wypchnąć czerwonych i delegację ludową z Helsinek i ostatecznie otoczyć wycofujące się siły, które natychmiast zmuszono do poddania się. Z popiołów fińskiej wojny domowej powstało Królestwo Finlandii, które Finlandii wściekle antysocjalistyczny kraj kierowany przez Fryderyka Karola Heskiego po koronacji na króla Finlandii znanego jako Friedrich Karl pierwszy. Pomimo cieszenia się okresem pokoju i ochrony jako nieoficjalny niemiecki protektorat, pewne poczucie politycznej niechęci zaczęło się rozpowszechniać wśród fińskiego społeczeństwa ze względu na wszechobecność Niemiec i współpracujących z Niemcami oficerami Królestwa Finlandii. Ponadto radykałowie zarówno z lewej, jak i z prawej strony zaczęli powoli konsolidować władzę po latach zaniedbań ze strony króla i koalicji narodowej. Wajchen Sien Kauta Wojton. Haha, bo wiecie, a co wiemy? A bo nie wiemy! Nie wiemy dokładnie, w którą stronę pójdziemy, więc o co chodzi? Mamy tutaj sukcesy rebelii, tutaj idziemy bardziej taka autorytarne rządy, widzicie, tam taki autorytarny kolejny. Mm, o, a ja i Kerneski, tararara, ta, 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 i Kerneski, Kerneski troszkę spadł z rowerka. Mamy dumną Finlandię, mamy ogólnie tak, eliminację, mamy taką narodową Finlandię, rebelię. Mm.
Taka Finlandia dla Finlandczyków. Mamy Mannerheima, który... Nie właśnie nie wiem, czy on chce pójść w stronę z Niemcami, czy nie. Mamy stary porządek, mm, który możemy pójść w prawdziwą Finlandię, która jest taką, taką prawdziwą fińską partię, albo monarchię, czyli tutaj możemy pójść jako mm, taką, że po prostu uznajemy tego króla jako bądź co bądź króla, więc to jest ciekawe, mam to tutaj dla rolników, no to jest ciekawe. Triumf demokracji. I w tym momencie możemy brać socjaldemokratów, rząd Czerwonej Ziemi albo Agrianie. Agrianie to co? Liberałowie obstawiam, tak? Hmm. Czy tu chodzi o liberałów? Najprawdopodobniej tak. A w-, utrzymanie K O. To widzę, że jakieś ciekawe rzeczy. No i o socjaliści u władzy. No to powiem wam, że na pewno będzie ciekawe, co będziemy mogli tutaj wymyślić, bo z pewnością rzeczy jest dużo. Że będziemy mogli naprawdę sporo fajnych... No zróbcie coś takiego. Hmm? Możecie coś takiego zrobić. Będzie pewno coś ciekawe, żebyśmy mogli sobie ogarnąć, bo ja nie wiem, czy teraz na przykład wybuchnie za chwilę hej, fińska wojna domowa, która, nie wiem, nigdy nie wiadomo, nigdy się nie wybuchnie, nigdy nie będziemy mieli fińskiej wojny domowej, zawsze będziemy takimi biedakami, cebulakami i tak dalej. Nie no, żartuję, gadam trzy, trzy po trzy głupoty, ale na razie się ustawcie tu. Manifest socjalistyczny, znamy to manifest, czyli po prostu tutaj ci panowie z komuny i cały tutaj Związku Brytyjskiego zaczynają ze sobą rozmawiać, dyskutować, dysputy prowadzić na temat, jak powinna wyglądać przyszła rewolucja i tym podobne. Ciekawi mnie tylko teraz sam fakt, czy po prostu jak jest Skandynawia troszkę inna, a my możemy pójść w stronę właśnie, ja wam teraz pokażę, w którą mi stronę chodzi, polityki zagranicznej. Polityka zagraniczna, możemy pójść w stronę dyplomacji, albo możemy pójść w stronę mm, agresywnego ekspansjonizmu. Tylko jeżeli byśmy chcieli pójść w rządy Mannerheima, to ja nie wiem, czy my wtedy nie idziemy w stronę... O, możemy punkty rozdać, ale na razie nic nie chcę. Czy jak nie pójdziemy w stronę Mannerheima, to nie idziemy przypadkowo... Czarny poniedziałek uderza w Finlandię. Wygląda na to, że Finlandia nie była w stanie ominąć trudności gospodarczych, przed którymi stanęły Niemcy i inni członkowie Mitteleuropy. W związku z gwałtownym krachem berlińskiej giełdy papierów wartościowych trzeciego lutego niemiecka gospodarka zaczęła gwałtownie spadać, tym samym ciągnąć w dół znaczną część świata. Ten kryzys gospodarczy uderzył w Królestwo Finlandii w bardzo niefortunnym czasie z powodu problemów w kraju i za granicą. Dla wielu nie jest tajemnicą, że Finlandia, mimo iż jest krajem rolniczym, nie posiada zbyt wielu gruntów ornych, a zatem walczy o to, by sama wyżywić swoją ludność. Pozostawiono to Finlandię w pozycji, której jest zmuszona do zakupu ukraińskiego zboża w celu prawidłowego funkcjonowania populacji i uniknięcia dalszego niezadowolenia. Do tego wszystkiego jednak narasta przeciw fińskiej ludności, która powoli, ale na pewno zaczęła się radykalizować i domaga zakończenia zależności od Niemiec. Czarny Poniedziałek przyznał jeszcze większą legitymizację radykalnym ruchom, takim jak ruch Lapua, a fińska delegacja ludowa powoli zaczęła powracać, nadają, nadając radykalizm radykalnym grupom jeszcze większy impuls. Demonstracje pojawiły się już w wielu dziedzinach. Wygląda to, że przyszłość Finlandii wisi na włosku. Bam, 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 bam. Czy to możemy?
Hmm. Chyba, chyba będziemy mogli za chwilę, nie? A, jeszcze nie możemy, nigdy. A, już teraz. Teraz już możemy. I możemy którąś? Nie możemy żadny, żadną stronę pójść. Czyli możemy pójść, że... Tylko, którą stronę to Mannerheim? Tutaj. On jest autorytarny. Czy Mannerheim może pójść w tę stronę? Nie. Nie rozumiem czegoś. Chwila, bo tu jest Mannerheim, ale my moglibyśmy pójść pod coś innego. Na przykład kok. He, nie pójdziemy pod kok, bo pójdziemy... Tu, co, co, dwa razy kok mamy? A, bo to jest ten Żwinfuld jakiś tam. Mhm, czyli okej, czyli nie możemy teraz pójść w żadną stronę gospodarki, bo musimy sobie ustalić, czy jesteśmy razem z Niemcami, czyli nie możemy mieć króla, jeżeli chcemy zrobić zależność gospodarczą. Nam zależności gospodarczej nie zależy, bo wiemy, co się tutaj dzieje. Zostajemy pewnie ich marionetką i tak dalej. W ogóle my jesteśmy ich marionetką, czy nie? Nie jesteśmy ich marionetką, okej, czyli my nie jesteśmy ich marionetką, ale króla odsuniemy. Ograniczony import ukraińskiego zboża. Ponieważ gospodarka Ukrainy cierpi w wyniku czarnego poniedziałku, zostali oni zmuszeni do zmniejszania ilości zboża, która do tej pory, którą do tej pory eksportowali. Jest to z pewnością niepożądana wiadomość ze względu na naszą już dużą zależność od importu zboża. Wygląda na to, że Finowie będą musieli zacisnąć pasa, a fińscy rolnicy będą ciężej pracować, jeżeli mamy nadrobić deficyt zboża. Hmm. Ha, i tak to już nic nie produkujemy, i tak nasz się kraj sypie. Dobra, no. <laughs> No. No jest beznadziejne, jest beznadziejne. Chcielibyśmy, chciałbym zrobić Finlandię silną i niezależną. Chciałbym zrobić Finlandię silną i niezależną, ale również powiem wam, że fajnie było tak pomyśleć nad, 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 nad tutaj mamy socjaliści u władzy, aby zrobić socjalistyczną Finlandię, która w sumie walczy cały czas z socjalistami tylko po to, żeby za chwilę, kilka, ileś tam lat później oni wrócili. Hej, to my znowu, surprise, nie spodziewałem się nas tak wcześnie. Bo tutaj możemy robić czerwone siły powietrzne, tutaj możemy, jest ten? Zachowanie starszych doktryn, bo możemy pójść tutaj, okej. Marsz Chłopski. Dążąc do osłabienia Koalicji Narodowej i wzmocnienia fińskiego nacjonalizmu, ruch Lapua, zrywając istotnie, zrywając z istniejącymi powiązaniami z partią, rozpoczął tak zwany Marsz Chłopski w Helsinkach, w którym uczestniczyły dziesiątki tysięcy Finów. Pod przewodnictwem kilku wybitnych skrajnie prawicowych nacjonalistów, wśród nich Kulta, Kurta Martiego Walleniusa, maszerujący skandowali za emancypację Finlandii spod władzy niemieckich ciemiężycieli. Rzeczywiście, król Friedrich Karl był pierwszy, był zaniepokojony niedawnym wzrostem nastrojów antymonarchistycznych, ultranacjonalistycznych, widząc marsze jako zwykły oportunizm i sztuczki, sztuczkę skrajnej prawicy mającej na celu destabilizację Finlandii. W obecnej chwili koalicja między Koalicją Narodową a ruchem Lapasa się w ostatnich latach niepewna. Ten rażący atak na monarchię służy jedynie zerwaniu więzi mon- między monarchistami a ultranacjonalistami. Cholerni parweniusze. Czekajcie.
Oki, oki, już wracam. Znaczy ja, wy nic nie widzieliście, dla mnie minęło z minuta czy dwie. Mm, mówiliśmy o tym, że... To mnie właśnie zastanawia jedna rzecz, bo fajnie było pójść w stronę Mannerheima, wiecie, bohater w ogóle, bo Ruscy go nienawidzą, zobacz jak to zrobił. Tylko czy idąc w stronę Mannerheima, to to jest autorytaryzm. No właśnie. Czy idąc w stronę Mannerheima my nie możemy zrobić tego? Śmieszne jest to w ogóle, że trzeba mieć którąś z tych albo agresywny ekspansjonizm, albo coś tam. No i właśnie polityka zagraniczna, no... To jest ciekawe, to jest na pewno ciekawe. Hmm. Bo wiem, że chciałem pójść bardziej agresywny, żebyśmy mogli zrobić taki wielki atak, ale co na przykład jakąś narodową Finlandię, która, wiecie, widzi po prostu wielką Finlandię od Morza Bałtyckiego aż po tutaj, aż po Wołograd. No w sumie Wołograd chyba nawet nie jest nasz, tak mi się zdaje. Jakie to jest Morze Japońskie, Morze Ochockie. O, od Bałtyku po Ochockie. No przecież to jest idealny scenariusz, który jak może się nie udać. W ogóle my produkujemy skądś paliwo, mamy czterdzieści osiem paliwa dziennie. Manewry na Karpatach, mhm. Śmierć piorunów, czekajcie to. Manewry na Karpatach, co wy już co będziecie się bić? To byłoby trochę śmieszne, bo w sumie wtedy Bułgaria wygra z łatwością. W ogóle zastanawia mnie kolejne kilka rzeczy. Czy to właśnie zostało zmienione, bo Bułgaria ma teraz inny awatar. Czy tutaj jakieś rzeczy, które zostały, są jakieś rzeczy, które aż są, nie wiem, inne, ciekawsze i tak dalej. Nie wiem, no wiem, że na razie my przygotowujemy sobie naszych ludzi do dzielnego boju, do dzielnego boju przeciwko tym imperialnym, imperialistom i tym podobne. I jaką byśmy na pewno chcieli pójść doktrynę, bo pójdziemy z jakąś pewnością doktrynę, ale to może za chwilkę tylko tutaj skończymy na podstawowe narzędzia mechaniczne chociażby, żebyśmy mogli pójść w stronę właśnie jakichś pierwszych doktryn. Czy to ma być nasza doktryna wojny mobilnej, czy może na przykład przewagi ogniowej. Mobilne, wyobraźcie sobie mobilne finlandzkie czołgi. My tu mamy niemiecki model, prawda? My tu mamy model polsko-niemiecki. Protest fińskiej delegacji ludowej. Po zamknięciu Mannera na Suomenlinnie przez rząd w związku z jego kierowaniu fińską delegacją ludową podczas fińskiej wojny domowej, Kullervo Manner dla wielu Finlandii był kontrowersyjną postacią. Znaczna, znaczna mniejszość w P S D i socjalistów, którzy, go zosta-, którzy zostali zmuszeni do zajścia do podziemi przez rząd, chce uwolnić Mannera, podczas gdy niektórzy bardziej umiarkowani liberałowie w Finlandii sprzeciwiają się jego wyrokowi z powodu bezstronności Sądu Najwyższej Zdrady. W każdym razie dla wielu zaskakujących jest fakt, że socjaliści, którzy zostali w dużej mierze wyplenieni i zmuszeni do zejścia w podziemia, w końcu wyszli z ukrycia, by zaprotestować i wystosować petycję do Mannera, który nadal jest uważany za przewodniczącego de jure, de jure fińskiej delegacji ludowej. Wielu bardziej zaciekłych antysocjalistycznych polityków zaczęło przeklinać imię syndykalistów za sabotowanie obecnej niestabilności finansowej Finlandii oraz zwykły polityczny oportunizm. Zmiażdżyć tych zdrajców, panowie.
I straciliśmy punkty i konklawę. No i święty, święty Piotr ma swojego następcę. No ma się czym szczycić chłopak, naprawdę, bo to, co się dzieje aktualnie w tej Finlandii, to jest takie smutne, naprawdę to jest... Ale powiem wam, że ciekawi mnie ten... Tak właśnie, jakby to powiedzieć... Mm, Czerwona Gwardia Finlandii zdobywająca władzę. Czerwona Gwardia Finlandii zdobywająca władzę w całej Skandynawii, prowadząca tam swoją socjalistyczną soc-, politykę socjalu. O. Prowadzimy do Szwecji socjal, czyli do konserwatywnej mocno Szwecji, chociaż oni mają już teraz socjal konserwatyzm, no. No. No nie wiem. No nie wiem, to musielibyśmy po prostu ustalić razem, co byśmy chcieli tutaj zrobić. Tylko jedną rzecz tutaj sprawdzę, zanim będę czytał. Dobra, nagrywa się. Starcie Czerwonej Gwardii i ruchu Lapua. Wyborga nadeszły straszne wieści. Najwyraźniej wygląda to, że ruch Lapua postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i zgodnie z wiadomością o odrodzeniu się fińskiej delegacji ludowej postanowił polować na pozostałych syndykalistów w nadziei na wyplenienie ich. Wygląda na to, że polowanie nie przebiegło zgodnie z planem, jednak pojawiła się Czerwona Gwardia, która wydaje się współpracować z delegacją ludową. Raporty opisywały gwałtowne walki, które wybuchły między dwoma grupami, a starcie okazało się niejednoznaczne, ponieważ żadna ze stron nie była w stanie zdobyć przewagi. Ostatecznie jednak walka ucichła. Król Friedrich Karl pierwszy i Koalicja Narodowa byli bardzo zaniepokojeni, zaniepokojeni trwającymi wydarzeniami, ponieważ służyły one jedynie dalszemu zasiewowi niezgody wśród fińskiej ludności, jednocześnie destabilizując Finlandię. Musimy niezwłocznie przywrócić porządek. Hmm. Dzięki. Spoko, nie, po, nie potrzebowaliśmy tej fabryki wcale. Psujcie więcej, nie mogliście zepsuć, nie wiem, kawałek infrastruktury, nie wiem, może nie. Tu mam to, to dla tej fabryki, to jak wygląda ten rejon? Nie wiem, mogliście zepsuć tu fabryki, w tym rejonie to jest idealne miejsce na dwie fabryczki. No nie, no powiem wam, że ciekawie się zapowiada, tylko będziemy musieli sobie ustalić, jak powiedzieć, pojawi się na przykład moment sam wyborów i tak dalej. No właśnie. Mm, właśnie do tego momentu chciałem dojść, w którym będziemy musieli wybierać. Już teraz ja zatrzymam sobie ten odcinek, on zostanie tam gdzieś wrzucony, będziecie go widzieć jakiś czas, później, wcześniej. I wybierzemy sobie, czy będziemy chcieli pójść w stronę nasza, nie wiem, bo, bo powiem tak, ja bym chciał się kierować w stronę mm, niezależności gospodarczej i agresywnego ekspansjonizmu, abyśmy mogli zrobić Wielką Finlandię na całą taką białą Wielką Rosję, więc you know what I mean i tak dalej. Król Friedrich Karl pierwszy podejmuje decyzję, zwracając uwagę na ostatnie wydarzenia, co najbardziej niepokojące, różne starcia między ruchem Laupa a Czerwoną Gwardią, król Friedrich Karl pierwszy rozważał kwestię uniemożliwienia Estia Keksepolisi odgrywania znaczącej roli w pacyfikacji radykałów, takiej jak ustanowienie precedensu, że przeciw nie będzie już tolerowany. Wielu dogmatycznych antysocjalistów w rządzie króla odpowiadał się za tym, stwierdzając, że ważny jest precedens interwencji w imieniu rządu, obok wzmocnienia policji państwowej, aby starcia nie wymsknęły się spod kontroli, nie przekształciły się w bunt. Z drugiej jednak... A co to tak się śmieje?
A, to nie Mołotow. No właśnie, śmieje się ze mnie. Nie wymknęły się spod kontroli i przekształciły się w bunt. Z drugiej jednak strony umiarkowani konserwatyści w Koalicji Narodowej obok socjaldemokratów odpowiedzieli się za pozwoleniem na zaistnienie sytuacji i stwierdzili, że sprzeciw w Królestwie Finlandii jest już wystarczająco wysoki, wysoki, wysoki. Wysoki i że każda interwencja rządu mogłaby doprowadzić do zwykłych obywateli do podejmowania radykalnych działań. Jasne jest jednak, że król musi dokonać szybkiego wyboru, póki ma jeszcze szansę. Znaczy, no, u nas król będzie miał trochę więcej czasu, bo w tym momencie ja zakończę i będziemy mogli sobie wybierać co dokładnie. Tak samo jak możemy mniej więcej wybrać doktrynkę, że po prostu robimy, bawimy się fińskie czołgi, które zjadą, które nigdy nie wyprodukujemy ich dużo, chociaż nigdy nie można mówić nigdy, prawda? Bo może się uda wyprodukować Kunigstigery, królewskie tygrysy albo T sto siedem. <laughs> Będziemy mogli takie coś wyprodukować. W ogóle jak wyglądają samoloty niemieckie? Nie wiem, różne. Więc moi drodzy, ja sądzę, że to jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. Ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Kaiserreich Hearts of Iron cztery Finlandią. Trzymajcie się ciepło, cześć!